Witajcie moje cudowne duszyczki. Dzisiaj zobaczymy, kto się w Was podkochuje. Kto jest Waszym sekretnym adoratorem lub adoratorką. Osoba zdecydowanie z podróży, ale niedalekiej podróży, ponieważ odwróciła nam się tutaj karta Rydwan. Ta osoba jest bardzo możliwe w jakimś sąsiednim mieście, może nawet w jakiejś dzielnicy, tak? To jest na pewno niedaleko od Was, może kilka, kilkanaście minut autem, tak? Ponieważ mamy tutaj kartę Rydwanu i jest to Wasz stary przyjaciel, osoba, z której towarzystwa korzystaliście oraz zwierzaliście się właśnie ze swoich życiowych sekretów. Ogólnie Król Kielichów jest wspaniałą kartą, która dotyczy przyjaźni. I ten Król Kielichów jest zwrócony w kierunku ósemki denarów i on jest teraz bardzo zapracowany. Ten odwrócony rydwan, on również mówi nam o tym, że ta osoba może troszeczkę robić na przekór temu waszemu kontaktowi. Może czuć się, że się Wam narzuca. Ok, tak, mamy tutaj pazia kielichów i mamy królową mieczy. To jest akurat Wasza osoba, ok? Królowa mieczy to jest Wasza osoba, Wy macie swojego rodzaju dystans, natomiast ta osoba, właśnie ta bliska sercu, ten właśnie sekretny adorator, on tutaj, czy ona, zauważyli, że w Waszym pobliżu jest paź kielichów. Paź kielichów to jest taki jakby początek jakiegoś romansu, początek jakiejś przyjaźni, ale niekoniecznie z tym właśnie królem kielichów, dlatego tutaj ten król kielichów nie do końca się do Was odzywa. No i zobaczymy również, czy ten król kielichów, czy ta osoba się do Was odezwie. Jak najbardziej tak, mamy piękne podsumowanie, kartę cesarza i to jest zawsze odpowiedź na tak, czyli, że tak się wyrażę, otwórzcie swoje serca na to czytanie, a ja oczywiście życzę Wam wspaniałości i życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!